Moim i Państwa gościem jest dziś rzecznik Prawa i Sprawiedliwości, przewodniczący Sejmowej Komisji Spraw Zagranicznych, pan Radosław Fogiel. Witam, dzień dobry panie przewodniczący, panie rzeczniku.
Dzień dobry, witam Państwa.
Dziennik Gazeta Prawna stawia pytanie, czy rakieta poróżni sojuszników? Panie przewodniczący, panie rzeczniku, to samo pytanie zadaję panu.
Wierzę, że nie. Wierzę, że nie poróżni żadnych sojuszników, ani Polski i Ukrainy, ani Polski i krajów NATO, ani Ukrainy i koalicji krajów, które ją wspierają. Musimy mieć świadomość i myślę, że ta świadomość jest, biorąc pod uwagę chociażby relację Tomasza Szatkowskiego, naszego ambasadora przy NATO po wczorajszej Radzie Północnoatlantyckiej, gdzie mówił, że bardzo jasno wszystkie kraje członkowskie zdawały sobie sprawę i głośno to mówiły, że niezależnie od tego, jakie będą ostateczne wyniki tego śledztwa. Pamiętajmy, że ono jest cały czas w toku. Tam pracują jeszcze polscy i amerykańscy eksperci. Niezależnie od tego, no, jest jeden główny winny tej całej sytuacji – Rosja.
Jest to bezapelacyjny, bezsprzeczny fakt, że gdyby nie ta bestialska napaść Rosji, to tych wydarzeń, tragicznych wydarzeń by nie było. Ale panie pośle, nawiążę do tego, o czym pisze dziennik, który cytowałem. Kryzys militarny, który wywołał pocisk eksplodujący na polskiej ziemi, za chwilę może się przeobrazić w kryzys polityczny na linii Polska-Ukraina. To chodzi o to, że no, są sprzeczne wersje wydarzeń, panie pośle, bo Stany Zjednoczone i strona polska twierdzą, że no, była to ukraińska rakieta i był to nieszczęśliwy wypadek jednak na polskiej ziemi, ale nie był to intencjonalny atak strony rosyjskiej. Natomiast no, Wołodymyr Zełenski, przywódcy Ukrainy twierdzą, że to jest rosyjska rakieta, że Ukraina nie miała absolutnie z tym nic wspólnego. I to jest słowo przeciwko słowu, no i słowo, które idzie w świat. I teraz pytanie, jak sobie z tym poradzić, jak to załatwić, jak to wyjaśnić?
No tutaj jest konieczne to, co wprowadziliśmy od pierwszych minut w zasadzie całej tej sytuacji kryzysowej. To znaczy bardzo taka ostrożna i zimna komunikacja, opierająca się wyłącznie na tym, co już zostało sprawdzone, na tym, co już wiemy, bo równocześnie ze świadomością, że bardzo trzeba uważać, żeby nie dać się ani ponieść emocjom, ani nie paść ofiarą jakiejś dezinformacji.
Ale to jest jasne. Przepraszam, panie pośle, tylko wejdę w zdanie, ale uważa pan, że Wołodymyr Zełenski dał się ponieść emocjom? Bo nasze stanowisko i nasz sposób komunikowania był bardzo lapidarny, bardzo ostrożny i bardzo spokojny. Natomiast Wołodymyr Zełenski już od razu orzekł no, po tej eksplozji, że to wina Rosji, intencjonalny atak Rosji, rakieta rosyjska. Nasze stanowisko było zupełnie inne.
Sytuacja prezydenta Zełenskiego jest też nieco inna. On jest prezydentem kraju będącego bezpośrednio w stanie wojny.
Cóż tutaj można w tej chwili powiedzieć? No, my mamy te nasze wstępne, nasze i sojusznicze wstępne ustalenia, ale jesteśmy otwarci na rozmowy i na dialog ze stroną ukraińską, co do tego nie ma wątpliwości. Wspominał chyba sekretarz Rady Bezpieczeństwa Ukrainy, jeżeli dobrze pamiętam, o rosyjskim śladzie tejże rakiety. No, rozumiem, że jeżeli jakiekolwiek dodatkowe informacje czy dowody strona ukraińska ma, no to one zostaną udostępnione sojusznikom NATO i my będziemy to wszystko badać.
No właśnie, ale też Ukraina, no nie wiem, czy żąda, czy to jest odpowiednie słowo, ale na pewno bardzo chce, żebyśmy my przedstawili te jednoznaczne dowody, że to była rakieta ukraińska, która, podkreślmy to była obrona. To była obrona przeciwlotnicza przeciwko temu bestialskiemu napadowi Rosji, bo też najwięcej rakiet wystrzelono od początku tej wojny ze strony rosyjskiej. Tylko ja się zastanawiam, bo prezydenci Polski i Ukrainy, przyjaciele w końcu, nie tylko sojusznicy, rozmawiali w dzień wypadku. No i pytanie, czy oni tych kwestii nie powinni w cztery oczy wyjaśnić, a nie rozgrywać tego medialnie. Ja nie chcę powiedzieć, że prezydent Andrzej Duda rozgrywa tę sprawę medialnie, bo nie. Ale wie pan, jak działają dzisiaj w tych warunkach wojennych Ukraińcy. No oni jednak twierdzą zupełnie, zupełnie inaczej, a może cieszyć się tylko z tego Kreml. Jak to wyjaśnić?
Ważne jest to, o czym pan wspomniał, że nawet jeśli to był nieszczęśliwy wypadek, bo mówię, tu cały czas śledztwo jest otwarte z udziałem ukraińskiego pocisku, to był to tylko wypadek, a winę ponosi za to zmasowany ostrzał, który Rosja skierowała w kierunku Ukrainy wtedy.
To może przywódcy Ukrainy powinni przyjechać, to znaczy reprezentanci tychże przywódców powinni przyjechać do Polski, albo w ogóle Ukraińcy powinni zostać dopuszczeni do tego śledztwa, żeby rozwiać wątpliwości?
Ja tutaj nie będę w tej chwili przesądzał. Jak mówił wczoraj prezydent Andrzej Duda, to śledztwo, jego otwarcie na sojuszników było uzgodnione z prezydentem Stanów Zjednoczonych. W tym momencie pracuje tam strona polska i strona amerykańska, ewentualne rozszerzanie czy dopuszczanie dodatkowych stron do tego śledztwa, no musiało być elementem rozmów polsko-amerykańskich w tym momencie, ale ja też nie chcę niczego przesądzać. No tutaj my przede wszystkim, bo to też nie chodzi o to, żebyśmy my się wdali w publiczną wymianę zdań ze stroną ukraińską.
Ale to już się wydarzyło, panie przewodniczący.
Jakoś
Również strona amerykańska w tym uczestniczy. Dzisiaj prezydent Biden powiedział o tym, że to, o czym mówi prezydent Zełenski, to nie jest dowód.
tam się dzieje. Znaczy, ja rozumiem słowa, bo rzeczywiście zapytany prezydent Biden o wypowiedź prezydenta Zełenskiego, lakonicznie odparł, że to nie jest dowód. Rozumiem to w ten sposób, że chodzi o to, że sama wypowiedź nigdy nie jest dowodem, muszą za nią iść dodatkowe informacje.
Mogę powiedzieć tak, no z naszej strony, zdając sobie sprawę z delikatności całej sytuacji i jej wielkiej wagi, będziemy zarówno w stosunkach i z Ukrainą, i z innymi sojusznikami postępować z dużym wyczuciem, dużym taktem, oczywiście w żaden sposób nie spuszczając z oczu polskiego interesu.
Ale nie ma pan wrażenia, że zachodnia opinia publiczna może być zdezorientowana tą publiczną wymianą zdań?
Trudno mi powiedzieć. No myślę, że w ogóle dla zachodniej opinii publicznej cała ta sytuacja jest czymś nowym, ale równocześnie może to pozwoli jeszcze bardziej uświadomić części tej opinii publicznej, że tu mamy do czynienia z rzeczywistą wojną, że Polska faktycznie jest krajem frontowym, bo Ukraina dla wielu obywateli wielu krajów zachodnich może się jawić siłą rzeczy jako kraj odległy. No, Polska jednak sojusznik z NATO, członek Unii Europejskiej, kraj, w którym coraz więcej zachodnich turystów czy odwiedzających w ramach robienia interesów bywa. I jeżeli tutaj spada pocisk, no to też mam nadzieję, że to też zwiększy świadomość na Zachodzie.
Mhm. Panie przewodniczący, panie rzeczniku, nie ma pan wrażenia, że Stany Zjednoczone próbują całą odpowiedzialność w tym kontekście zrzucić na Polskę? To znaczy, o co mi chodzi? Ze strony amerykańskiej poszedł sygnał dosłownie, że my się zgadzamy z oceną Polski w tej sprawie. Czy Amerykanie nie powinni inaczej stwierdzić, mianowicie pokazać dowodów, że to był ukraiński pocisk i rozwiać wszelkie wątpliwości? Nie ukrywajmy, jednak Stany Zjednoczone od początku wiedziały, co tam się wydarzyło.
Tak jak zostało to przekazane wczoraj w Brukseli po posiedzeniu Rady NATO, rzeczywiście sojusz śledził to, co się działo na niebie nad Ukrainą, nad Polską. Ma takie możliwości. No, też pamiętajmy o tym, że ta konkluzja, wstępna konkluzja, do której w tym momencie doszliśmy, jest wynikiem informacji i ze strony polskiej, naszego wojska, naszych służb i tych, które otrzymujemy od sojuszników, od NATO jako instytucji i od innych jego członków. To jest zbiorcze, nazwijmy to, opracowanie.
Panie przewodniczący, panie rzeczniku, no właśnie, jako rzecznik największej partii, partii rządzącej, pan się zna na komunikacji politycznej. I teraz sporo wątpliwości również ze strony osób życzliwych wobec obozu władzy pojawiło się w związku z tym. Między innymi pani Agnieszka Romaszewska no, skrytykowała ten sposób komunikacji rządzących w związku z tym, co się wydarzyło przy naszej wschodniej granicy. Ludzie muszą mieć poczucie, że wiedzą, co się dzieje i nie dowiadywać się z tego z zachodnich agencji prasowych. Wedle pani Romaszewskiej nie tylko, no właśnie, ludzie dowiadywali się tego, co się wydarzyło Ze strony właśnie agencji zachodnich, czy ze strony zachodnich przywódców, a strona polska no, czekała wiele, wiele godzin z tym, żeby poinformować, co faktycznie tam się wydarzyło. Myśli pan, że tu nie popełniono błędów z naszej strony?
Tu akurat jestem bardzo mocno przekonany, że nie, że ta komunikacja była właściwa. Dlaczego? W takich sytuacjach, w sytuacjach kryzysowych, gdzie o emocje nie trudno, gdzie o błędną ocenę sytuacji jest bardzo łatwo, kluczowe jest właśnie, żeby trzymać się sprawdzonych i potwierdzonych faktów. I też jest jednak pewna różnica między polskim rządem, polskimi oficjalnymi instytucjami, a międzynarodowymi agencjami informacyjnymi. Nijak nie chcę nikomu czegokolwiek zarzucać, ale no, te agencje mogą swoje doniesienia później modyfikować, mogą opierać się na tym, co wiedzą w tej chwili.
Tak, ale wie pan, z czym ja osobiście miałem problem, panie rzeczniku, że ja czytałem wpisy przywódców Finlandii, Łotwy, Litwy na Twitterze, którzy składali już nam kondolencje, też pisali właśnie o Rosji w tym kontekście. No i kiedy ludzie to czytali, mogli się poczuć naprawdę zdezorientowani i ja też liczyłem na to, że rząd mimo wszystko, nawet jeśli miałby być to w formie lapidarnej, to jednak poinformuje o tym, co się stało.
No przecież tak było. Przed posiedzeniem Rady w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego rzecznik rządu poprosił o cierpliwość, zapowiedział, że będzie komunikat po.
Ja myślę, że te wszelkie wątpliwości rozwiał dopiero prezydent Duda.
Był komunikat po, no ale to właśnie były kolejne kroki. W międzyczasie pracowały służby, w międzyczasie konsultowaliśmy się z sojusznikami, przekazywaliśmy sukcesywnie to, co było do przekazania. I proszę zwrócić uwagę na rzecz jedną, bo ja też widziałem te głosy mówiące, że szybciej i więcej. Tylko jak źle zestarzały się niektóre z tych informacji dosłownie po kilkunastu godzinach, kiedy zostały wczoraj rano przedstawione te wstępne wyniki dochodzenia. Tu nie chodziło o to, żeby podawać informacje niesprawdzone, być może prawdopodobne, ale jeszcze niepewne, bo widziałem wiele wpisów, widziałem również wiele wpisów polityków czy dziennikarzy domagających się informacji, że spadła rosyjska rakieta.
No ale oczywiście.
No dzisiaj widzimy, że to wcale nie jest takie oczywiste.
Nie no, ja oczywiście też mogę uderzyć się w piersi, że kilka informacji podanych przez niektórych dziennikarzy się nie sprawdziło.
To byłby problem, gdybyśmy się musieli z takich twierdzeń wycofywać.
No ale z drugiej strony no Krzysztof Sobolewski wczoraj w Radiu Plus powiedział, że jest już uruchomiony artykuł 4 Paktu Północnoatlantyckiego, no ale nic takiego nie ma miejsca. Ten artykuł nie został uruchomiony. Czy zatem również ta dezinformacja ze strony Prawa i Sprawiedliwości nie płynęła?
To ja nie słyszałem dokładnie wypowiedzi Posła Sobolewskiego. Może tam doszło do jakiegoś przejęzyczenia.
Ale to zostawmy. W takim razie zostawmy.
Rzeczywiście był bardzo poważnie rozważane uruchomienie artykułu 4.
Mhm.
To jest zresztą cały czas na stole.
Jasne.
To jest możliwość, którą każdy kraj dysponuje.
Rozmowy na ten temat się toczą. Te konsultacje de facto również są prowadzone. Z całym szacunkiem dla Krzysztofa Sobolewskiego, który przecież jest ważną postacią w Prawie i Sprawiedliwości, a nie najważniejszą, a ja o tę najważniejszą postać chciałbym zapytać. Panie Przewodniczący, Panie Rzeczniku, co myśli o tej sprawie Jarosław Kaczyński, w końcu były wicepremier do spraw bezpieczeństwa? Premier Kaczyński uczestniczył w posiedzeniu Rady Bezpieczeństwa Narodowego. Co o tym myśli prezes?
Tak jest, wziął udział, tak jak inni szefowie partii, we wczorajszym posiedzeniu Rady Bezpieczeństwa Narodowego pana prezydenta.
Zaniepokojony jest całą sytuacją?
Myślę, że nie można mówić o zaniepokojeniu. Jest na bieżąco poinformowany. Wczoraj ta rozmowa za zamkniętymi drzwiami, już ta jej część przebiegała, z tego co wiem, z relacji w dobrej i takiej rzeczowej atmosferze. No zresztą warto zwrócić uwagę, że nawet ta część otwarta, wystąpienie pana prezydenta, później wystąpienie pana premiera, też były bardzo bogate w relacje o tym, co już wiemy.
Ale jednak jako wicepremier do spraw bezpieczeństwa i przewodniczący tegoż Komitetu do Spraw Bezpieczeństwa Jarosław Kaczyński miał dostęp do wielu informacji, do których chyba dzisiaj dostępu nie ma. Czy zatem prezes Kaczyński nie żałuje, że sam dobrowolnie zrzekł się tej funkcji?
Myślę, że nie. Uczynił to z pełną premedytacją i świadomością, że jego rola jako szefa partii jest przede wszystkim w przygotowywaniu partii do nadchodzących wyborów, bo to jest sprawa pierwsza w demokracji. Należy wygrać wybory i wtedy można sprawować władzę.
A bierzecie państwo pod uwagę to, bo o tym również się pisze, o tym się mówi, że no, po tej sytuacji właśnie, okej, teraz nie było intencjonalnego ataku rosyjskiego na Polskę, ale nie chcę tu oczywiście wywoływać paniki, natomiast niczego nie da się wykluczyć. Nie macie państwo obaw, że no, w końcu trzeba będzie wprowadzić, nie wiem, stan wyjątkowy, stan wojenny, przesunąć wybory. Czy to jest w ogóle brany scenariusz pod uwagę?
Powiem tak, w sytuacji, kiedy za naszą granicą jest wojna, w szufladzie trzeba mieć najróżniejsze scenariusze. No to jest rzecz naturalna, co nie znaczy, że z któregokolwiek, kiedykolwiek się skorzysta i daj Boże, żeby tak nie było. W tym momencie takich planów nie ma, no ale to są oczywiście rozwiązania konstytucyjne, możliwości, którymi każdy rząd czy parlament, bo tego typu stany Akceptuje parlament, dysponuje. No, miejmy nadzieję, że do czegoś takiego, do takiej konieczności nie dojdzie. No, ja chciałem podkreślić jedno. Nie ma w tej chwili żadnego bezpośredniego zagrożenia dla Polski, nie ma żadnego niebezpieczeństwa. Z tych zdarzeń wyciągamy też wnioski na przyszłość, bo rozmaite scenariusze, plany ewentualnościowe istnieją, ale zawsze się nad nimi dodatkowo pracuje.
Czyli ja rozumiem, że mimo, że no od kilku dni rozmawiamy właściwie tylko o jednym i ten temat bezpieczeństwa jest kluczowy, ale rozumiem, że prezes Kaczyński nie zawiesi swojego objazdu po Polsce w związku z tymi wydarzeniami ostatnimi.
Nie, nie ma takiej potrzeby.
Z tego co wiem, ma być na Śląsku w weekend.
Taki jest program. Tym bardziej ważne jest, żeby rozmawiać dzisiaj z Polakami, też być może odpowiadać na pewne wątpliwości, czy rozwiewać pewne obawy, które mogą się pojawiać.
A rozwiali obawy prezesa Jarosława Kaczyńskiego premier z prezydentem? Zastanawiam się o ocenę prezesa Kaczyńskiego, jeśli chodzi o działania właśnie szefa rządu i głowy państwa.
Tutaj ta ocena jest pozytywna. Co ważne, wszystkie procedury przewidziane na takie okoliczności zostały uruchomione, zadziałały, odpowiednie instytucje się zebrały, zostały wydane polecenia.
A prezes Kaczyński na RBN-ie zabierał głos?
Nie było mnie na tej części niejawnej, więc nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie.
Panie rzeczniku, panie przewodniczący, Śląsk, tak? Tam będzie prezes Kaczyński. To jest trudny region, nie ukrywajmy tego.
Ale bardzo ważny region.
Bardzo ważny region, kluczowy, nie tylko z punktu widzenia wyborczego i politycznego, rzecz jasna, ale czy ta agenda tematyczna prezesa Kaczyńskiego się zmieni? To znaczy, czy więcej prezes Kaczyński o kwestiach bezpieczeństwa będzie mówić? No, czy jednak te sprawy tak zwane światopoglądowe, obyczajowe, no oto one będą dominować, tak jak w poprzednich wystąpieniach. Może nie dominować, ale będą istotne.
Ten objazd ma głównie na celu swego rodzaju podsumowanie dotychczasowych 7 lat i to jest zawsze główny element wystąpienia pana prezesa Kaczyńskiego. No oczywiście zawsze dochodzą do tego jakieś czy elementy bieżące, czy elementy bardziej związane z regionem, w którym jest. No, padają też pytania przecież, to słuchacze kierują te pytania, które pokrywają bardzo szerokie spektrum tematów, więc Ostateczna formuła jest wypadkową tego wszystkiego. No myślę, że siłą rzeczy te tematy bezpieczeństwa w tej sytuacji będą się pojawiać nieco bardziej.
Prezes Kaczyński na początku swoich wystąpień, to jest pierwsze 20 minut, zawsze zawiera te wątki, bo słuchałem tych wystąpień w ostatni weekend w całości. Tam się pojawiają kwestie światopoglądowe, obyczajowe. Właśnie prezes Kaczyński mówi o tej ofensywie lewackich ideologii, mówi o edukatorach seksualnych, mówi o seksualizacji dzieci. I zastanawiam się, na ile to jest ważny problem dzisiaj, a na ile to jest taki element tej prekampanii wyborczej. Dlaczego prezes Kaczyński tak często o tym mówi?
Dlatego, że zdaję sobie sprawę, że nawet jeśli dzisiaj nie jest to główny temat w mediach, w debacie publicznej, no to jest to zagrożenie, z którym się będziemy musieli.
Ale gdzie widać te zagrożenia, panie pośle? Bo państwo mówiliście już o tym w kampanii w 2020 roku. Ja nie mówię, że pan, ale inni czołowi politycy Prawa i Sprawiedliwości, no i prezydent. Właśnie o seksualizacji dzieci, o tym, że trzeba dać temu odpór. No i 2 lata minęły, a Prawo i Sprawiedliwość, politycy tej partii mówią znowu o tym samym. No i niektórzy mogą pomyśleć, że skoro udało się w 2020 roku wygrać wybory, no to temat powraca dlatego, żeby wygrać te wybory.
Nikt nie ukrywa, że my zamierzamy wygrać te wybory, ale mówimy o sprawach, które w naszym przekonaniu są lub mogą być rzeczywiście bardzo ważne. No, pyta pan o seksualizację dzieci. Nie należy przecież, nie trzeba przecież daleko szukać, żeby znaleźć nagrania z wizyt drag queens w przedszkolach. Na razie dzieje się to za oceanem, no ale właśnie, no tak, no ale wie pan, ale to ja
No właśnie, za oceanem, panie przewodniczący, bo ja nie widzę przedszkoli czy szkół, nie słyszę o tych miejscach, gdzie takie rzeczy się dzieją.
wolę przestrzegać o tym, póki to się dzieje za oceanem, a nie mieć ten problem tutaj u siebie. No widzimy, że pewna ofensywa światopoglądowa nadchodzi i albo będziemy dawać temu opór teraz, albo będziemy mieli naprawdę realny problem.
Ale nie ma pan wrażenia, że ludzie żyją zupełnie coś innym? Ludzie żyją inflacją, drożyzną, no generalnie swoją sytuacją materialną.
I o tym wszystkim też mówimy, ale widzi pan, gdyby przyjąć za dobrą monetę tę tezę, że tematy, które poruszamy, są, no mówiąc brzydko, pod publiczkę, to skupialibyśmy się tylko na tym, czym, jak pan mówi, żyją ludzie. A my mówimy o sprawach, które w naszym przekonaniu również mogą być istotne. Nie w żaden sposób nie zapominając przecież o sytuacji gospodarczej, o inflacji, mówi prezes Kaczyński w każdym wystąpieniu.
Panie przewodniczący, panie rzeczniku, Donald Tusk po tych wydarzeniach przy naszej wschodniej granicy, jeszcze na chwilę do tego wrócił, zaapelował o jedność i też powiedział, żeby opierać się tylko i wyłącznie na informacjach oficjalnych podawanych przez rząd, ale dzień wcześniej no, wypomniał Jarosławowi Kaczyńskiemu, Adamowi Glapińskiemu, opublikował taki filmik, że Jarosław Kaczyński zna się tak na seksie, tak jak Adam Glapiński na inflacji czy na gospodarce. To było bardzo kąśliwe, mówiąc eufemistycznie. Zastanawiam się, jak pan to odebrał i jak odebrał to prezes Kaczyński, o ile w ogóle ten filmik na TikToku i na Twitterze Donalda Tuska widział.
Nie wiem, czy widział, nie rozmawiałem z nim o tym. No, to powiem tak, no, jest takie określenie ciarki wstydu i ono doskonale pasuje do tego, co
No bo niektórzy mówili, że o wow, Donald Tusk, niezwykle, niezwykle energiczny, taki modny filmik, modne nawiązanie do TikToka, do tego, czym się młodzież interesuje.
opublikował Donald Tusk.
A z drugiej strony mówili ludzie, nie, no to taki boomerski, dziaderski żart.
Znaczy, powiem tak,
No, jak pan to ocenia?
ja mam na ten temat dwa przemyślenia, bo niespecjalnie w ogóle warto coś takiego komentować. Z jednej strony widziałem i myślę, że to są dobrze oceniające opinie, że no, coś takiego jest taka stereotypowa postać pijanego wujka na weselu. I to jest mniej więcej ten styl. Nie wiem, czy Donald Tusk próbuje, czy on jest tak zamknięty w jakiejś bańce światopoglądowej, czy jemu z jakichś powodów, nie wiem, może rywalizacji wewnętrznej zależy na mówieniu wyłącznie do najtwardszych zwolenników.
Ja, ale z drugiej strony...
No i druga rzecz, już taka, jeśli chodzi o powagę polityka.
Mhm.
Jeżeli za parę lat, kiedy, nie wiem, no będziemy rozmawiać o dzisiejszej sytuacji, o wojnie na Ukrainie, która, jak wierzę, zakończy się zwycięstwem Ukrainy, politycy będą pytani, no a pamięta pan dzień, kiedy na Polskę spadła rakieta, co pan wtedy robił?
Mhm.
No i ktoś powie co to, ktoś powie co innego. A co powie Donald Tusk? No, że publikował top 3 żenujące filmiki na Twitterze.
No właśnie niektórzy, z drugiej strony niektórzy twierdzą, tak jak pani Żukowska z Nowej Lewicy, że zarówno Donald Tusk, jak i Jarosław Kaczyński no mają te żarty trochę takie w stylu właśnie tego wujka na weselu. Ale panie rzeczniku, zapytam pana...
No ja jednak bym tu w przeciwieństwie do koleżanki posłanki nie stawiał znaku równości.
Jasne. Ostatnia kwestia, panie przewodniczący. Bardzo ciekawa opinia redaktora Samuela Pereiry, który napisał ostatnio na Twitterze: Tusk jeździ po kraju, a Prawo i Sprawiedliwość śpi. To, że szef PO może bez większego problemu opowiadać kłamstwa, szerzyć amnezję w sprawie swojego dorobku jako premiera i sam sobie zaprzeczać praktycznie bez żadnej kontry, to porażka komunikacyjna Prawa i Sprawiedliwości. Jak pan ocenia tę opinię?
To opinia, no każdy może mieć swoją, wiadomo, jaka jest opinia.
To wiadomo.
Chociaż no, w sferze faktów, no,
Pan jest rzecznikiem partii, a odpowiada pan za komunikację, a tutaj jednak jest mowa o porażce komunikacyjnej Prawa i Sprawiedliwości.
ja takiego przekonania nie mam, bo po pierwsze, tam <laughs> redaktor Pereira pisze, że Donald Tusk jeździ po kraju. No, Jarosław Kaczyński też jeździ po kraju, jest to fakt niezaprzeczalny i uważam, że prostujemy kłamstwa Donalda Tuska momentalnie.
No a jednak czołowy dziennikarz TVP, no ruga Prawo i Sprawiedliwość.
Panie redaktorze, no, dziennikarz każdego medium ma prawo mieć opinię o politykach. Nie jest to dla mnie nic nowego i politycy są do tego przyzwyczajeni. Ja mogę tylko przedstawiać nasz punkt.
Czyli pan się nie obraża.
Ja mogę tylko przedstawiać nasz punkt widzenia. No, kiedy wychodzi Donald Tusk i w żywe oczy kłamie, że Platforma nigdy nie strzelała do górników, my szybko odpowiadamy i w mediach społecznościowych, i nasi politycy w mediach, przypominając, pokazując zdjęcia górników zalanych krwią w czasie protestów.
To nie wiadomo, dlaczego prokuratura dlatego w związku z tym umorzyła śledztwa w tej sprawie, ale to już jest na inną dyskusję.
Z tego co wiem, te śledztwa dalej trwają albo zostały wznowione.
Dziękuję, panie rzeczniku, za rozmowę. Na ten temat już nie zdążymy porozmawiać. Dużo zdrowia życzę.
Dziękuję serdecznie.